Elo. Z tej strony Yuriqee, a to... Kurwa. A to Resident Evil 7. Wracamy. Miałem trochę przerwy, ale o tym już mówiłem na kanale. I teraz tak. Weź strzelbę, zabierz głowę psa z prosektorium. Okej. No i teraz tak. What I have? Mam klucz Skorpiona, klucz prosektorium. Klucz do... Okej. I klucz Skorpiona mogę użyć. Gdzie? W pokoju babci. Więc to będzie nasz pierwszy kierunek. Kierunek pokój babci, ze względu na to, iż chcę... No, otwieraj te drzwi. Chcę dostać shotguna. Czemu? Bo po prostu przyda mi się w walce ze starym. W walce ze starym i w walce z ogólnie potworami i tymi całymi grzybami. Więc skoro już tu jestem, to sobie otworzę. No, otwieraj.
You're part of the family now.
O kurwa, ty chuju, ty. Jopi. Musisz tu... Kurwa, no weź no. Daj mi zeksplorować. Chamie. No. To co?
Don't be like that now.
Wracając, co my tam mamy?
Found ya!
O, dzięki, dzięki. No. No nie, nie mam jak wyjść, no zostaw mnie, kurwa. O, wyszedłem. No. Daj mi przeczytać. No, chłop mi nie chce dać przeczytać, co jest w tych notatkach. To za cham. Okay.
I'm gonna squash you like a bug. <laughs> Hope Marguerite didn't hear that.
Kurwa, ty Margaritę zostaw w spokoju. Kurwa. Mogę się tu schować.
Come out, come out, wherever you are.
Wracając, ja sobie dodam shotguna tutaj. Mając naprawdę ogromną nadzieję, że on tutaj nie przylezie i nie będzie truł.
Midupska. Szanowna pani Baker, jak się pani czuje? Dawno nie była pani na badaniu. Skończyłem analizę pani zdjęć rentgenowskich. Ciemne obszary w czapce to najprawdopodobniej skupiska, które zdają się mieć związek z pleśnią. Halucynacje i głosy, które pani słyszała, mogą mieć związek z tymi naroślami. Jeśli pani objawy są spowodowane grzybiczym pasożytem, należy go usunąć, zanim będzie za późno. Nie chcę pani straszyć, ale mam poważne obawy o pani zdrowie. Proszę niezwłocznie zgłosić się do szpitala, jak i jako pani lekarz zdecydowanie zalecam przeprowadzenie dodatkowych badań. Graflut Lang, Szpital Ogólny w Dewell. Ach, no tak, grzyby, grzyby. Boże, ja mam to pod którym ja to mam? Ale ja nie gram na padzie, więc... Excuse me? A Boże... Bo to... Ja tak zastanawiam, o co chodzi, dlaczego ja nie mogę wybrać tej strzelby. No może dlatego, że nie jest to strzelba do użycia. Mam dość gadania skur ili po dziedzińcu.
Howdy.
A, gra. No nie, no weź, no zostaw mnie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Mam apteczkę? Nie mam nawet, kurde, apteczki. A masz. Nie dziwnie patrzysz, zostaw mnie. Ech. Wracając. Och, muszę wziąć apteczkę ze skrzynki. Boże, Boże, Boże. Chemikalia zostawię. To zostawię. Teraz tak. Wydajna apteczka. Czy ja chcę marnować wydajną apteczkę? Czy ja mam... O, mam zioła. Kurwa, jakie bogactwo. Więc zrobię se apteczkę. Użyję się apteczką? Ciekawe. Użyję apteczkę. A przede wszystkim wezmę teraz już naboje do strzelby, bo mi się przydadzą, ponieważ teraz będziemy po nią zmierzać. Zapisujemy grę i lecimy, mając nadzieję, że pewien gagatek mnie nie będzie chciał zabić. W sumie chce mnie cały czas zabić. Ale to już mniejsza. Idziemy po shotguna.
Dobra. No i żeby stąd wyjść. To sobie już naładuję. I teraz bodajże naszym celem było pójść do prosektorium po ostatnią część głowy. W sensie, nie ostatnią część. Ostatnią część. Ej! Dość szybko poszło. Nie będę korzystał na razie z shotguna ze względu na to, że mam mało amunicji, więc to się tak naprawdę nie opłaca. Mogę sobie przejść tutaj przez spalarnię? Nie, spalarnia to jest tam obok. No ale mniej więcej tutaj. I w ogóle to są ukryte itemy, z tego co mam rozumieć. Z tego co, o właśnie, z tego co pamiętam, bo jak kiedyś to... Nie wiem, czy właśnie oglądałem, czy po prostu grałem. O hej. Cześć. O, jednak przyszedłeś. Też się umiem blokować. Nie. O kurwa. O. No nie powiem, że nie, ale ciebie to, żebym się akurat nie spodziewał. No ty mnie akurat przestraszyłeś. To ci muszę przyznać. A mnie kur. Najgorszy. O! O ty, kur. Bez shotguna to tutaj się kur nie obejdzie. Mam nadzieję, że nie klatkuje to na nagraniu tak jak ja to widzę, bo w sensie mi nie klatkuje, w tym problem. Na nagraniu to wygląda, jakby klatkowało. Tego nie znoszę, bo nie wiem dlaczego, ale przy niektórych grach, może ktoś będzie wiedział, przy niektórych grach muszę odpalać grę tak jakby w formie administratora, żeby dopiero zaczęło mi działać. Trochę to denerwuje, bo OBS wtedy ma jakiegoś dziwnego downa i działa jeszcze gorzej. No, mógłbyś otwierać i ten szybciej te drzwi?
Naboje do strzelby, spoko, przydadzą. No nie mam apteczki żadnej. To jest błąd. Bo wiem, że mnie walka czeka ze O, dobra. Mogę zrobić apteczkę, mogę zrobić wydajną apteczkę. Dobra. Okej, dobra, idźmy. Nie pamiętam już, jak polegała walka ze starym. O!
Pull back
O kurde, to jest szeryf, ale jak on żyje. A, no i element zniknął. Bardzo fajna informacja. O, tu jest. Brawo, masz. A jednak nie masz. Ale masz wpierdol. Jep. Ja to umiem zepsuć wszystkie momenty. Dobra.
You ain't getting away.
Dawaj tutaj. O, no kurde. Ej! Wróć tu. Właściwie ciebie trzeba było jakoś... Nie. <laughs> Już nie pamiętam, co było trzeba z tobą robić, ale pamiętam, że coś było trzeba.
Grow a pair, Ethan.
A, umarłem. A!
I don't know what you ever saw in you.
Po pierwsze, nie widziałem tego z tego kurwa momentu. W ogóle ta klamka wygląda... Ta klamka wygląda trochę na zaskoczoną. Jakbym miał być tak szczery. Wracając, bo ja się tak śmiechy chichy, ale dostałem właśnie w pierdol. Więc po prostu lepiej chodźmy, zobaczmy, czy coś tutaj jest. Szmeges teges, jakaś ammunition, coś teges. O, chemikalia. Otwórz te drzwi. Dobra, MC, MC, EBB. Drzwi z wężem. Co to? Proch strzelniczy. Ja mogę sobie zrobić amunicję przy okazji. Dobra, i let's go. To się na mnie dziwnie patrzysz. I jej!
You ain't getting away.
Pierdolamy! I
Oh, big man got himself a gun. You know how to use that?
Ej, co, gdzie? Gdzie ty? O tu. No, ła, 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 ojciec zły, ojciec groźny. Łap worek tam. No ja se za ten czas przeładuję.
Groovy. That is not groovy.
Wypierdalaj. No chłopie, nie pchnij mi worków.
Don't use your head. <laughs> Attaboy. That's the ticket.
Idź. Idź. Jebać cię. O wow. Inaczej, gdyby zrobić tak, robisz, ty robisz te trzy ataki, a teraz gdyby ci taki jebnąć w sumie workiem, pyk. Dych, o kurwa. Wow, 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 ojciec zły, ojciec jeb workiem. Uj, kurwa.
What's the matter?
O, tu. No nie, ała, no nie, nie umieraj, i tam, i tam.
You out of juice?
No ale kur... Od jakiego momentu mnie wczyta? No nie, znowu to samo. Znowu z tym pasztetem. Dobra, lecimy. Tam są same chemikalia, ale tam nie lecimy. Speedrun. Możemy się Ale szło dobrze. Ażem se wybrał tryb trudności, poziom trudności. Tryb trudności to trochę kurwa dziwne do powiedzenia. Ej, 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 worki. Dobra, się tak nie denerwuj, oj.
You kill me, and I just come right on back.
To ja za ten czas przeładuję.
Groovy. That's not groovy.
No właśnie. Arr, kurwa, w pirata się bawisz? Nie, apteczkę sobie. Myślę, czy nie za... No kurwa, spację już klikałem, okej. Jebać cię. No. Jak on go dużo... Aż mówić nie umiem, ale no jak Ethan długo myśli, co zrobić. Klik, trzymam mu tą spację zasraną, żeby zrobił ten blok, żeby dostać mniejsze obrażenia. A on nie. On ma inne plany. Oj, stary, weź. Weź już się nie popisuj, co? Przed Margaritą. Łap worek. Tak, no zdychaj wreszcie, Boże! Ile można? No kurwa, żebyś wiedział, że pewnie dostanę. Bo ci się odpalił tryb ojcowskiej kurwi. Ale cię Zostaw mi psychopato. A ja nie mam już apteczek. Co ty się za Mantis Blade z Cyberpunka zrobiłeś, gościu? Nie za dużo się żeś naoglądał? Aha, uruchom silnik, naprawdę? Teraz? Nie, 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 nie. Do 3 razy sztuka, nie dam już teraz. Nie tym razem, gościu. Not this time. No, dzięki. Boś ty kurwa taki zabawny.
No gościu. No stoję w tobie z piłą i sobie myśli, sobie nic z tego nie robisz. Ja rozumiem, że jesteś z grzyba, ale no ile można? Kurno weź umieraj, no ile można żyć? No tak, tak, tak. Dawaj, zdychaj, no. Boże, ale blender. Nie, o! Jest! Łatwo, kur... T-bagi. Leż, leż tu. Leż. Kładź się. Na pewno nie żyjesz?
Do me a favor and stay dead.
Dokładnie. Przynajmniej mam piłę. O, apteczka. Dobrze wiedzieć. Użyję sobie. Żebym sobie wymyślił i normalny tryb, poziom trudności. O kurwa, sobie wymyśliłem i teraz żałuję. I chuj, po pile. No i piła się rozjebała. <laughs> Przydałaby się taka piła. A ty nie wstawaj. Mam tylko dwa naboje. No, co za gówno. Co zrobić? Nie mogę sobie nawet amunicji zrobić. Idę w... W dupie mam ciebie. Tą twoją rodzinę, ten twój dom. Wychodzę. Te twoje grzyby. Rób se z nimi co chcesz. W dupę sobie możesz nawet wsadzić. Nie wiem gdzie iść. No chyba dobrze idę. Chyba dobrze, bo gra mi się podoba, dobra. O, babcia! Babciu! Pokonałem tego. Jak to się mówi? Teścia! Pokonałem ci teścia. Cieszysz się? No, widzę, jak się bardzo cieszysz. O to tak? Ja pierdolę. Boże. Przede wszystkim zapisać tą zasraną grę.
Kurwa, se wymyślił człowiek normalny poziom trudności, a potem żał. Dobra. <laughs> Proch strzelniczy. Wezmę sobie tak z dwa. Wezmę te dwa opakowania chemikali. Narobię sobie tej amunicji, co nie wiem. Przeładuję przede wszystkim. To mogę przeładować, nie mogę, więc nie przeładowuję, ale idę z shotgunem, żeby czuć się bezpiecznie. Babciu, idę do przodu, ty się tu trzymaj. No to już na pewno było widać. I to też. Bo u mnie też się potężnie zlagowało, ale no się rzeczy wczytują, więc się nie dziwię. Drzwi. Na zewnątrz. A zamykam drzwi z tego domu, nawet tam kurwa nie wracam. Idę do przyczepy. Żegnam was. Zoe, kurwa. Pomóż mi. A, nie, myślałem, że to zapis. Nie. I tam. What? No, pistolet. Zepsuty pistolet. Zapis. Tu jest zapis, tak. To chyba należy do Zoe. No się domyślam. Ale to trochę powoli. O, co to? Nie wiem. Kaseta. Starożytna moneta. Mag dużo, dużo. Boże. Widzicie to. Dla nich jest już za późno. Czuję się coraz dziwniej. Wkrótce będę jak mama i tata. To wszystko jej wina. Powinnam uciec? Nie, nie mogę. Jeśli się dowie, będzie po mnie. Kobieta, którą sprowadzili, Mia, coś wie. Gdybym miała surowicę, mogłabym się wyleczyć. Muszę dowiedzieć się więcej. Gdybyś miała. Tu jest 3, to jest co? Sterydna zwiększa maksymalną zdrowie na przeładowanie. A tu w ogóle ile trzeba? 9. 9. No nie. Puść ten telefon i ten. I ten. Puść. Zostaw. Nikt do ciebie nie dzwoni. Zostaw. A ja mam ile? 4, więc stać mnie. Co najwyżej na zasraną gumę kulki. Stać mnie na więcej zdrowia. Ale ja bym chciał jednak tego. Ja bym bał, żebym sobie po prostu odpalił, gdzie są wszystkie monety i... O, w końcu. I w końcu może ten zebrał wszystkie.
You made it. You're the first I've ever Seen make it this far.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes. Now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right. So where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
<sighs> I just hope you can handle my mother.
Your mother?
Be careful. They'll be looking for you.
Dzięki za słowa otuchy, Zoe. Naprawdę. No, ale na następny odcinek ja sobie poszukam, w sensie poszukam, posprawdzam, gdzie są te monety. Najwyżej będzie tak, że może przed odcinkiem następnym, który będzie jutro chyba, postaram się zebrać tyle, ile na razie mogę z domu. No chyba, że będą czekać nas więcej w starym domu i tam, gdzie jest ogólnie mama. Ogólnie rzecz biorąc, to by było na tyle. Ja wiem, że krótki odcinek, ale jest 22:50. I z ręką na sercu jakoś nie jestem zbyt chętny grać to w tak późnej porze, będąc sam na chacie. O. <laughs> Ale chociaż jutrzejszy odcinek, jeśli dobrze myślę, będzie już normalny, o normalnej tam długości, tak jak zwykle, czyli te 40 minut. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.